To były chyba Szczekociny, kiedy wywalczyłaś swoją pierwszą koszulkę Mistrzyni Polski i wtedy, popraw mnie, ale chyba odbiłaś się też od Basi Borowieckiej.
E, tak, to były Szczekociny i właśnie wczoraj e, sobie o tym przypomniałam, a kilka dni temu jakieś miałam takie wspomnienie i zazwyczaj te Mistrzostwa Polski są takie, że gdzieś z tą Basią się tam e, jesteśmy bardzo blisko i chociaż jej nie było teraz w sezonie, to ja ją miałam cały czas w głowie i wiedziałam, że jak ona przyjedzie i jeszcze ten podbieg jest, to będzie przygotowana. Tak samo Tosia czy Malwina, to te dziewczyny, z którymi tam najbardziej, najbardziej się ich obawiałam, no to się to potwierdziło, że tak powiem, ale e, no wyścig ja jestem sama zaskoczona, e, było bardzo ciężko i gdzieś na ostatniej rundzie uwierzyłam, że się da, więc, e, więc
Ale to było tak, że, że kiedy zobaczyłaś Basię na horyzoncie, to stwierdziłaś, dobra, to jest do odrobienia, czy, czy to był jakiś inny moment zwrotny w tym wyścigu, kiedy przeskakiwałaś kolejne zawodniczki, bo przecież jechałaś na początku chyba około czwartej, piątej lokaty.
tak, tak. No jak już byłam druga i ją widziałam co okrążenie i myśmy się mijały praktycznie, praktycznie w tym y, samym miejscu. Jak gdzieś na etapie rundy widziałam, widziałam, że ta strata jest cały czas taka sama, ale na ostatniej rundzie na podbiegu e, ona była bliżej niż, niż te poprzednie i gdzieś trener mi też e, podpowiadał dużo, że jest to do zrobienia. No i e, na tych ostatnich prostych gdzieś mi się udało Basię e, przejść. Basia później znowu mnie, że tak powiem, przegoniła, a tak czego chyba nie było widać, bo tam nie ma relacji z tyłu. No i na kostce to już, to już było wszystko. No, ja już wiedziałam.
No ten bruk taki już na, na koniec wyścigu po tylu okrążeniach, to było chyba no tak w zasadzie do upadłego.
Tak. No to tak. Powiem szczerze, że jak ją wyprzedziłam, to ja już nic nie pamiętam. Ja jechałam po prostu przed siebie i mocno, nie? Więc jestem bardzo szczęśliwa i e, wiem, że był dobrze przepracowany sezon. Przygotował mnie Bogdan Czarnota, tak jak pozostałych naszych zawodników, bo mamy bardzo dużo sukcesów na koncie.
No zdecydowanie z tych mistrzostw Polski wracacie z tarczą, bo prawie wszyscy zawodnicy wracają jak nie z tytułami mistrzowskimi, to z medalami.
Tak. Tak, dokładnie, tak.
To co, teraz zasłużony odpoczynek.
E, no, ale krótki, bo zaraz sezon M T B się zaczyna.
Dzięki, gratulacje.
<laughs> Dziękuję.